Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ratel i w dzisiejszym odcinku oswajanie Jerboa. Nie wiem, jak go odmienić, ale to taki, nazwijmy go, arkowy lisfenek. No i generalnie możemy go oswoić, w sensie, może inaczej, najbardziej lubi nasiona Y, czyli dla precyzji to są te nasionka. Nasionka gatunku Y. No i później mamy dopiero warzywka, mejoberki i jagódki. Ogólnie wszystkie. Także nie ma kibelsów, moi drodzy, nie ma kibelsów. Dość nietypowe, ale przyjemne, bo możemy go tak naprawdę oswoić od razu, bo wiecie, jak zbieramy sobie rączką te wszystkie krzaczki, to od razu jest duża szansa, dobra, przesadziłem, no dużej może nie, ale jest ta szansa, żeby dropnęła nam żeby dropnęło nam te nasionko Y. Ale weź go znajdź. O, mamy. Teraz tak, bo widzicie, ich jest ogólnie dużo, można je łatwo pospotykać, więc ja bym je brał bardziej pod wygląd, bo bym nie chciał pierwszego lepszego. No ale czy one coś w ogóle robią? Okej, moi drodzy, jesteśmy po cięciu, wybaczcie, ale musiałem się mniej więcej przyjrzeć jeszcze opisowi. Generalnie nic nam prawie nie dają, poza tym, że przewidują pogodę, bo podobno zachowują się inaczej. Więc razem z Morelatopsem myślę, że podstawowy gatunek jako pierwszy do oswajania. Pogoda jest przydatna, aczkolwiek czy to jest aż tak potrzebne w tej grze? Nie wydaje mi się. Przewidywanie pogody jakoś... Oj, sorry, nie chciałem cię porywać. Da się... Jesteśmy w stanie sobie poradzić bez przewidywania tej pogody. Ale i tak jakby jest to przyjazny gatunek. Fajnie wygląda, tak słodziutko. I cóż, mogę tu więcej rzec, no. Staramy się oczywiście ich nie zabić jednym strzałem, więc strzelimy w tyłeczek. Dziękuję. Troszeczkę jak Dodo będą funkcjonować co do tego usypiania ich. Gdzie są moje nasionka? Pyk. Niech się przy nas oswoi, poczekamy grzecznie. I tak, w tym odcinku będzie tylko o nich, więc będzie bardzo, bardzo, bardzo króciutki, ale to jak wszystkie. No i ja będę, moi drodzy, raczej oswajać tylko te dino, tylko dino z tego dodatku, nie? Czyli takiej Argentivy wam nie nagrywałem na przykład. Albo... O, cześć.
Oj, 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 młody, ale dostałeś. Nie nagrywałem, ani też nie nagrywałem jakiegoś... Co ja tam jeszcze mam? Ankylozaura, Deodicurusa. Także wiecie, jak czy jest. I Morellatops nam zginął. Jak byłem na wyprawie po kaktus, żeby tam rozbudować bazę, to nam go zabili, ale już sobie załatwię jakiegoś nowego, żeby każdy dinozaur miał parę. Raptorka też mamy. Włącz wędrowanie, dobra. Ogólnie głowa, ubiór, możemy kościany strój mu założyć, jak mamy. Coś chciałem jeszcze sprawdzić. Wydobywanie nie. Behavior nie. Nie, mniejsza. No ale dobra, to się przypatrzmy. Czy mogę jakoś tak, żeby... Nie, i tak mi się będzie podświetlać. No cute. I tak, będę je zwozić sobie do bazy. Ja jakoś tam pewną grupkę oswoję. I tak, czy ona jest w stanie zjeść coś innego? Zaraz to sprawdzimy. Mamy teraz czasu dużo. Pyk. Czy ty utrzymasz się z jedzenia owocków? Zaraz zobaczymy, jak w sumie dajmy mu w głód. O. O, jak cute. No i zeżarł normalne jagody, czyli do oswajania oczywiście nasiona. Najlepsza statystyka, ale ogólnie można je utrzymywać na jagodach. No i oczywiście fakt faktem nie było sensu tego sprawdzać, bo wiecie, jeśli w statystykach mamy jakby w opisie, że możemy oswoić tym, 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 tym i po prostu jest wyższa skuteczność czegoś, to znaczy, że to wszystko je normalnie jak damy, czyli jak mamy te ciasto nawet warzywne, to autentycznie na tym cieście możemy chować cały czas danego dinozaura. Tutaj to bym bardziej powiedział, że to ssak już nawet nie dinozaur, ale niech i tak będzie, niech i tak będzie. Z jednym będę podróżować tak, z drugim tak, czyli będę mieć tak dwóch kompanów. Patrzcie, jak patrzy na mnie ziomuś. Ale fajny. <laughs> Dobra, szkoda, że nie mogę brać dwóch. Skoro są takie małe, to w szpony dwa naraz. No ale cóż, to by było na tyle, moi drodzy. Bardzo króciutki odcinek, takie zadośćuczynienie ostatnich montaży i cięć. I w następnym... Co w następnym? W następnym zbadamy trochę jaskiń. Trzymajcie się, cześć, cześć!